Dzień dobry, z tej strony MKBG, muzyk. Chciałem wam pokazać, jak dodać efekt, chociażby na jedno słowo, które chcemy w piosence. Które na przykład chcemy. Tutaj jest fragment tego tutaj nagrania. Już puszczam.
Ostrze noże i nożyczki, halabardy i pilniczki, aparat czeski, gwoździe pineski.
Gwoździe pineski. I tutaj jest echo dodane, słyszeliście przed chwilą. Klikamy na to dwa razy. Dajemy efekty dubla. I tutaj jest efekt i dodajemy sobie na przykład wahale. Echo. Dodajemy. No i tu jest dodany efekt, widzicie, i tu można sobie regulować i ten efekt będzie, ale ja już mam ten efekt dodany, więc teraz wam pokażę, jak to brzmi z tym efektem dodanym, to słowo jedno.
Ostrze noże i nożyczki, halabardy i pilniczki, aparat czeski, gwoździe pineski.
I tak możecie dodawać różne efekty. Każdy efekt, jaki chcecie, możecie dodawać. Dziękuję, miłego dnia życzę. Pozdrawiam, MKBG Muzyk.